Widzowie, czekaj, trenerka wie, e, później się, później,
Hejka! Już ryj możesz! Tak? Za niedługo będzie mój ryj morza.
mm, y, może dzisiaj będzie w filmie.
Może.
<clears throat> No i nie pokazuję. Boże.
Na razie.
Ja tam, ja tak, nie wierzę w ten telefon, patrzę tam. Nie, ja <laughs> pytał jakiś, nie wiem, kto stał.
Aha.
Ale nie, nie wiem, przywidziało mi się.
No i ała. Ogólnie to tak. Miałam dzisiaj biceps i rozwaliłam nóżkę.
Orange.
I mnie... Ej!
Orange jest wkurwiona.
Dobra, wybombiaj, Niunia. Zaraz będę skakać. Czemu jej nie pokazuję?
Potem poka- Potem pokażemy ryja. Później. <laughs> Rozwalasz. I nie pokażę. Ja może...
Idź tam.
Ja może pokażę na dwa tysiące. Albo, albo potem.
Zobaczymy.
No. A czekaj, ja chcę skoczyć.
Dobra.
<clears throat> Dawaj, Orange. No. Nie. <clears throat> Orange już się nie chce skakać. <clears throat> Jeszcze raz.
To mam skoczyć ja na niej?
Nie no. Dawaj. Hop. Oj, super. No i to było super. <clears throat> No dawaj. <clears throat> Ogólnie tą chudę widzieliście już w rajdzie.
Aha, jeszcze walłam. Pozdro.
Ona jest wkurzona.
Dobra, czekaj, ja to pięknie nagrałam. Dobra, to dobra.
A ty nagrywasz, nagrywasz.
O, ale nie pokażę. O, jeszcze. Boli mnie ten.
Orange ogólnie bardzo ostatnio lubi skakać przez drążki.
No!
A ostatnio jak moja trenerka była na niej w lesie, to skoczyła przez takiego drążka tam.
Mogę teraz na orange skoczyć?
No musisz.
Tak.
No, na wkurwioną, proszę, wkurwiona Orange.
No, <laughs> się... I teraz przeklinasz to filmie.
Nie.
Bo family friendly. Tak. Bardzo family friendly kanał.
Hehehe.
<laughs> Nie przy rodzicach. Nie oglądać przy rodzicach. Tak trzeba napisać tym. Ała. Tytule.
<clears throat> No. Przeklinam. No, sorry. Dobra.
To na ludzi.
<clears throat> Dobra, czekajcie. Dobra.
Mi się nudzi.
Zaraz będą drążki, więc co zrobi Orange? No. No. <clears throat> Orange. Ona lubi stawać na drągi i no. Jedź.
Na razie nie, na razie sobie gadamy.
Kalop. Tam jedziemy. I co? Skaczę przez drogi.
To było niebezpieczne.
E, co?
Co to zrobiła?
Wiem. <clears throat> Jesteśmy w tym samym lesie, że byliśmy w rajdzie. W sumie byliśmy już tutaj nieraz w terenie, ostatnio po tym rajdzie. Myśmy też jak nie ma śniegu. I ostatnio się moja brwy obraziła trochę. <clears throat> Bo jechaliśmy sobie w terenie i moja trenerka ją wyprzedziła. I ona tak. Odwróć się. I ona tak. Stój! Coś takiego, nie wyprzedzaj. I tak. Nie wyprzedzaj!
Tego ona to, a tego ona to zobaczy. Mój ryj. Ty też?
Dobra, nie oglądaj.
Patrz.
Musimy to skoczyć.
Patrzcie, jaka piękna figusia. Zaobserwujcie w ogóle mojego TikToka.
Mogę się.
Marcelina! dziesięć A jakby co. Jest Marcelina dziesięć, podłoga jeden, dwa, trzy.
Nie oglądaj siebie teraz. Może ryjesz.
Tam, tam, kiri, kiri. Jaka mina.
Ojej, już się pokazałam.
No i?
A miało być potem. A dobra, ym... <clears throat>
A mój babu.
No. Dobra, dawaj, jedziemy.
A bierze ci
Wyłącz. Napiszcie w komentarzach, żeby jakieś... Żeby to wyłączyła.
Srako, kur...
Orange ci każe wyłączyć. Ej, ej. Powalka koni. <laughs> Dobra, no weź wyłącz to.
O, już nie jesteśmy ulubionym jesteśmy na ostatnim miejscu.
No weź, ale no wyłącz to.
Ale nudno.
No wyłącz.
Dzika łąka.
No wyłącz.
Nudzę się.
No bo co robimy coś no w terenie. Napiszcie jej w komentarzach, żeby nie siedziała tyle na TikToku, bo ona kurde jedzie w terenie i ogląda TikToka.
Ależ.
Sorry, no, że tak nagrywam. Mm.
Spadłaś czy co?
Nie, zeszłam z niej, bo chciała mi zdjęcie zrobić.
Mam nadzieję, że ja dzisiaj nie spadnę.
Prędzej ja, ona jest już kurwa, ona, ona mi już bryka.
Czy co najgorzej będzie, jak nagle tak ruszy trwałem?
Ale kto? Orange czy Firefly?
Nie, Firefly.
Wyłącz to.
W sensie ona pewnie dalej poleci.
O, dawaj.
Ej, ej, o! Patrz na nią! Ona leci dalej!
My to byłyśmy.
Arel.
I czemu my w tamtą nie pojechałyśmy? No tu jesteśmy. Lina. O, my jechałyśmy tak. I zamiast pojechać tam, pojechałyśmy w tą.
To źle czy dobrze?
Czyli, bo my jechałyśmy kurde tak, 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 źle.
To źle czy dobrze?
Bo jechałyśmy naokoło.
Nie, to jest tak! Nie, proszę nie! Dobra, chociaż nie wypchnęła.
Nie, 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 nie. No nie, nie, nie. Ona mnie w skoku bryknęła. W skoku.
Nie, widziałam. Dwa razy ci bryka w skoku.
No.
Dwa razy bryka w skoku, a potem pobiegła jeszcze za.
Gorąco mi. Jedziemy.
Mordo!
I teraz tak.
Kto to jest?
Nie wiem.
Wyłącz. No wyłącz.
Już w ten wtorek. Już w ten wtorek. Już w ten wtorek. Już w ten. Już w ten wtorek wpadaj. Już w ten wtorek wpadaj. Już w ten wtorek. Już w ten wtorek.
I'm an albatross.
thirteen, fourteen, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen.
Patrz, anielci!
Space. What the fuck is that?
Czekajcie.
Ten. A, Bogras. Okej, okej.
Tak.
Dobrze, widzowie.
Nie. <laughs> No. Tu? Tak.
Orange robi tak orange. Boże, jestem przyzwyczajona, nie orange. Ona galopem. Ja rozwaloną nóżką. Galopem. W sensie ja nie Firefly. Bo Firefly mieć bardzo sprawną nóżkę. Co by było, jakby tak wpadło na niej? Ciekawa jestem. Mój... Yy, wypadł mi telefon! Mój telefon. Czekaj. Dobra. Hmm. No. Ciekawe, co by było, jakby tak wpadło tu tak. Pum! Albo jakby telefon tak wpadł. Pum! Ciekawe to by było. Po prostu ta historia się... Mam ochotę ryj pokazać.
Potem, ale kogo mu? To potem ci. Potem mi powiedzieć. Chodź, idziemy tędy. Chodź. No.
Dobra!
Tamtędy ostatnio wyjeżdżałyśmy.
Tam coś jest.
No ej.
Trzeba się przyjrzeć z bliska.
Nie jeszcze bliżej.
Prawda? Prawda. No, musi być ślinianki. Ona.
Co? Co?
Ona.
Firefly?
Tak. I dzisiaj robimy ślinianki dla Firefly.
Dobra.
Ok. I dla niej.
Dobra. Miałam kiedyś ślinianki, ale już nie robiłam.
Myślę. Co?
Miałam kiedyś ślinianki, ale mi się zgubiły.
Wiem, ona będzie miała różowe. Do jej ogłowia będą... Tam coś będzie. Ona będzie miała, nie wiem.
Orange chce czarny.
Nie.
Orange, orange chce czerwony.
No to będzie miała.
Nie orange chce pomarańczowy, bo to orange.
O, to będzie miała. O, ale dobra, no to będzie. Ludzie się patrzą. Mama. Siwy dym.
Tak, palą co? Palone drzewa. A co kur?
Patrzcie tam. Czekaj, bo oni nie widzą.
Palone drzewa.
Nie, ktoś tu był. No stówę. Tu nie ma tylko drzew. Są, mam jakieś plecaki. Jest dużo spalonych drzew. To bardzo dużo spalonych drzew.
Ale chodź.
Dobra. Ale powiedzcie, Firefly ładnie wygląda, być. Czego bym tak nagrywała? Firefly tak widzi. Czekajcie. Tak, te, to widzi aktualnie Firefly. Tam właśnie y, zbiegł na dół pies. Tam.
Ona zastołowała na chwilę.
I pies uciekł. Czekajcie, pokażę wam. Może tam jest piesek. Idź, idź! Jak się psy woła. Chodź. Co z piesem? Trzeba pieska znaleźć. A tam jest piesek. Dobra, piesek żyje. Mam choć tam wejść. Tylko nie wiem, czy wyjdę. Czekaj. Myślisz, jakbym weszła, to bym wyszła? Myślicie, że jakbym tam weszła? Nie, nie wchodzę. Orange dzisiaj być bardzo wkurzona.
No. Jak ty tam patrzyłeś, to ona wypływała i bryknęła tutaj. Tak, to tylko coś patrz. Nie? V, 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 V i bryk.
No co? No. Patrzcie, patrzcie, jak ona kobieta teraz tego. Ona tutaj coś widzi. Ko... Nie wiem, co? Dobra, ona coś... Ja wiem, że ona... Ona tak się...
Nie patrzę przed siebie.
Gałąź! Piękna. Czekajcie. <laughs> Dobra, już. Zrobiłam zdjęcie zachodu.
Widziałam ostatnio filmik, jak jeździłam na Darcy, a Asia na Betuli.
Serio?
Ja.
Czekajcie, muszę coś zrobić. Um.
A nie ten telefon.
Nie! Nie!
Potem dostaję się. Dobra, to pokażę twoją twarz. Pokażę twoją twarz.
Później, na koniec.
No dobra, chodź. Dawaj galop tutaj.
Oni są pewnie mega ciekawi mojej twarzy.
Teraz.
Ale zobaczycie ją na koniec.
Mojej pewnie też. Bo...
No twojej najbardziej myślę. No bo jednak ty prowadzisz ten kanał, nie?
Czekajcie. Dobra już. Galop.
Ja no, na razie nie trwał. Nie, nie, Firefly, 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 Firefly.
Ryt.
A my tu jesteśmy.
No.
A teraz może wracamy.
No.
Dobra.
Ale trzeba skoczyć przez kłodę.
Mhm. Idziemy tam.
Ona... Ona jest coś czuje, ona ma dużo energii. Teraz.
Ej. Dobra, dawaj. Pryt.
Nie, ona się zaczyna. Nie, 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 nie. Nie, kochana, nie.
Ale chcę bardzo tędy schodzić.
To niech zejdzie.
Ale to ty schodzisz za mną.
No, ok, ja to nagrywam.
Bo ona może mnie odwalać.
Co się zrobiła? Czekajcie. Tak, o.
I nie, nie chcę tędy schodzić, ale ona bardziej nie chciała.
Zauważyłam. Ja się ogólnie pewnie wygrzmocę. Co pewnie już bardzo dużo razy widzieliście, że mam taki... Ja mam taki talent do wywalania się. Nie, pre, ore! Orange, Firefly! Czasem no bardziej nagrywam siebie. Siebie za bardzo ogólnie nie nagrywałam. Ej! Patrzcie to. <laughs> Prr, prr, prr. Orange i tam bryka. Prr. Nie, Firefly! To ciężkie, że... No dawaj, brykaj Orange.
Ej, no co ty robisz? No weź.
No żeby bryka.
Nie mam, no, nie.
Czekajcie. Muszę jej włosy skrócić. Siwy dym! Bym się ogólnie, bym się wy, wy, wywaliła już w tym leśnie z jakieś pięć razy. Ja czy Orange? O, do kogo teraz zagadasz? Wybombiaj ja, bo będę skakać. Skaczę z kłodę. Takie niskie.
Po pierwsze, ty pierwszej nie nagraj.
Czekaj. No.
Nie, nie, nie. Nie. Bolało, ore.
Patrz, co tu jest.
Nóżka mnie boli.
A co ja mam powiedzieć? Którędy my wtedy wchodziłyśmy, co?
Aha, w dupie. Głęboko w dupie. Czekajcie, bo jest mega siwy dym. Bardzo siwy. Mm. Dancing, dancing.
Trzeba szybko przebiec tam.
No nie przebiegniemy, bo będzie gorzej.
Czemu?
Z mojego doświadczenia wiem.
Czemu?
Bo robiłam tak i serio jest gorzej.
Czemu?
Bo, bo się, bo niby się, wiesz, niby jest lepiej przebiec, nie?
No.
Ale jest gorzej, bo jakby jak biegniesz, to bardziej tą nogę to, to dajesz.
No, idziemy do domu.
No to też jest najgorsze. Naj, najlepiej jest skoczyć. Wiem z mojego doświadczenia, bo z Szymonem tyle skakałam.
Skaczemy, trzeba zobaczyć, bo postawić zdjęcie ze sobą.
W sensie, no... Ja wiem, bo ja mam doświadczenie w tym. I w sensie wiem, no... Z tego, co przeżyłam z Szymonem, to umiem, nie? Bo, bo przebiegaliśmy, to jakby dupa z buta była, tego, który mam właśnie na sobie. Nie? Te buty przeżyły mega dużo ogólnie. Dobra, wchodzimy pod górę. To z mojej strony. Super! Czekajcie, bo zaraz... Co to za gówno? Nie. Ostatecznie nie wiem, co to. Jakieś gówno tutaj wzięte. Firefly nie. Prrrt. Aha, Firefly. To jest zły plan, żebym ja tak wchodziła. Czekajcie, to może ja zejdę. Żeby nie było, Firefly prowadzę. Nie wiem. Prrr. Ej. Dobrze. Czekajcie, no nie wsiadam. Wezmę tak telefon, o. Tak, a tu jest, patrzcie, ja sobie idę tu, a Firefly sobie idzie tu.
Ja na niej weszłam.
No! Bo on jest koń terenowy, ok?
A później podpijam do projektu.
I wtedy piorun pierdzielnął.
I mam takie drzewo. I się łapałam.
No wow, ale drzew nie mam za bardzo.
No to, to są drzewka fajne.
O. Jesteśmy blisko. Firefly będzie dalej prowadzona.
Ona jest zadowolona, bo jej się udało.
Ale Firefly jeszcze... Firefly... Firefly!
Męczące to. Bardzo męczące. Serio, ja wam mówię. Pobieg w teście to jest najgorsza rzecz. Jest! Ale Sigma. Ja tędy weszłam. Dobra. Muszę wejść na Firefly, czekajcie. A no rer, bo musimy skoczyć sobie. Potknęłam się.
Widziałam to.
Dobra, teraz ja.
Jakby ona jest przede mną miejsce.
Co? Idzie ktoś tam. On tego tak telefon nie oddaje. Coś tam idzie. Dobra, będziemy wychodzić. Hop. Wiecie, o. Widziałem tą łatwą. Coś tam brykła. Brykła, brykła. Brykła, brykła, brykła. Brykła, brykła, brykła. Małe gówno. Bardzo małe. Patrzy się na mnie. Jak Orange prowadzi, to jest bardzo niebezpiecznie.
Wiem.
Bo Firefly właśnie robi wtedy to. I jej wtedy odwala. Dlatego... Nie! Firefly! Nie! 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 O! Tak ja kocham tego konia.
Sytuacja opanowana.
Mhm.
Trochę.
Trochę.
Ja nie chcę. Ja nie chcę.
Nie, nie! Firefly! Ja wiem! Nie! Nie skacz! Nie! Nie! Firefly! Ha. Nie. Przysięgam. Ostatni raz na niej jadę w teren. Ej, no patrz! Nie, ona mi... Bryka! I ona? Jakieś, nie wiem co. Ona bryka z łbem w dół. Ej! Był taki problem, bo ja aktualnie jestem na szyi. Zleciałam na szyję. Nie, Firefly! Nie! I żem poleciała. Zleciałam właśnie.
Weź.
Lądowałam na jej szyi. Nie?
No.
I z szyi ona mi zeswałowała. I poleciałam.
Aha. Widziałam to.
Nienawidzę jej. Zamienimy się?
Mm. Już, już da, wytrzymamy.
Tak, na pewno.
Na hardcore, dawaj.
Tak.
Robimy dzisiaj pro.
No. Patrz tu!
Dzisiaj pro.
Trochę ja już spadłam. Ej, czekajcie chwilę. Dobra, będziemy skakać tą najlepszą na świecie przeszkodę. Ty dobrze wiesz co.
Drugim razem.
Dobra. Zielona rada. Ja skasuję.
Orange, ale nawet nie będzie wyścigowcem, ja muszę ściągać, bo...
Potwierdzam. Wiem, że ci bryka. Czemu nie mo... Ona jest profesjonalistą.
To.
No, Orange. Dobra, teraz ty dawaj jeszcze raz. Ojej. Dużo brików było. Czekajcie. Niech ona się położy.
Zajmę tą torebkę i kurtkę mam.
Dobra, chwila odpoczynku dla Mai. Dobrze. Leci. Dobra. Ej, prawie spadła ogólnie. Prawie. Ale nie spadła. Może dlatego, że jej Orange nie bryknęła.
Prawie.
<laughs> I spadła. Więc obydwie dzisiaj spadłyśmy. No, no i dobrze, i widzicie. I tak się kończy jazda na wkurzonym koniu i koniu, który na próbuje naśladować tego konia. Firefly! Prawie się położyła. Położyła się prawie. Dobra, ja się chciała pytać.
Ała.
Ona se chce odpocząć chwilę.
No.
Ale...
Jeszcze raz.
Dobra, czekajcie, koniec. Koniec. No chwila jeszcze, bo ona...
Koniec będzie w domu.
Bo będziemy sobie poskaki, pos, poskakać, a twarz będzie może w domu, nie wiem. Zobaczymy.
Dobra, ogólnie zmiana planów. Twarz się pokażę zaraz, tylko tutaj. Ale nie taką, nie taką.
Pokażę.
<laughs> Nie taką.
Albo tak się pokażę.
No nie.
To jest mój ryj.
Tak, dobra, zrobić naprawdę.
Tak, mocno tak długo czekaliście.
No, no w domu ogólnie nie możemy pokazać, bo ona już od razu zaraz idzie do domu, bo musi iść do domu.
Bo ja mam na ósmą i dwa sprawdziany.
Mhm. <clears throat> To teraz.
Nie, na trzy, dwa, jeden.
A się będzie trzy, dwa, jeden i łup.
Nie, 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 muszę ten, sprawdzę. Muszę coś sprawdzić.
Bo na TikToku ogólnie mój ryj pokazałam.
Wiem.
Nie? Bo ci, co mnie pewnie wcześniej zaobserwowali, to mogli już widzieć mój ryj. Ale chcę sprawdzić jedną bardzo ważną rzecz.